Przyszły prezydent Krakowa Konrad Berkowicz. Zapraszam.
Witam Kraków. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za tak liczne przybycie, ciepłe powitanie i rozpoczęcie. Ja jednak nie powstrzymam się, żeby powitać też nie wszystkich, bo ich jest wielu, ale kilku znakomitych gości spoza Krakowa. Chciałbym przywitać serdecznie wirtuoza merytorycznej orki, marszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka oraz specjalistę od sprzętu, którym błyskawicznie zgasiłby aroganckie cygaro Jacka Majchrowskiego, Grzegorz Braun! I spośród rozlicznych zalet piękna strona naszej kampanii, przedstawicielka bezpartyjnych samorządowców Kasia Suchańska. Szanowni Państwo, jesteśmy w Krakowie i w Krakowie odbywają się absolutnie historyczne wybory, bo to są pierwsze wybory, w których mamy całkowitą pewność, że po 21 latach zmieni się prezydent Krakowa. Ale pytanie, cieszycie się? Właśnie, ale pytanie, czy wraz ze zmianą prezydenta Krakowa zmieni się Kraków? I czy zmieni się, ale proszę poczekać, czy zmieni się na lepsze, czy na gorsze? Bo słyszymy mnóstwo, mamy całą plejadę kontrkandydatów. Nie wiadomo, kto zastąpi prezydenta Majchrowskiego i słyszymy całą masę postulatów, zapowiedzi, obietnic i wiele z nich brzmi naprawdę sensownie. Pytanie więc, jak wybrać spośród tej całej plejady kandydatów? I ja proponuję postawić na jedną rzecz, na wiarygodność. Ale mamy takie szczęście, że spotykamy się też w wyjątkowym dniu, bo to jest 101 dzień rządów nowej koalicji. Wczoraj minęło pierwsze 100 dni rządów Donalda Tuska, więc przypomnijmy, co Donald Tusk, zaczniemy od spraw ogólnopolskich i płynnie przejdziemy do Krakowa, co Donald Tusk powiedział w kampanii. A powiedział, cytuję: dzisiaj przedstawiliśmy 100 konkretów na 100 dni. To nie są puste obietnice bez pokrycia, to propozycje przemyślane i realne do wykonania w pierwszych dniach naszych rządów.
Powtórzył, podtrzymał te 100 konkretów z mównicy sejmowej podczas swojego expose, wiedząc dokładnie, w jakiej koalicji rządzi, z jakim rządem i w jakich warunkach politycznych. Wiecie Państwo, minęło 100 dni, ile zrealizował, życzliwie licząc, obietnic? 9. 9 obietnic. Ktoś oczywiście może powiedzieć, no ale 9 reform w 100 dni to i tak nieźle, no. Obiecał bez sensu, ale 9 reform, więc ja podam przykłady tych konkretów, które zostały zrealizowane. Dwa przykłady. Pierwszy. Przywrócimy finansowanie telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży. Drugi. Odwołamy Mikołaja Pawlaka z funkcji rzecznika praw dziecka. Mają rozmach, skurczysyny, nie? Powiedzcie mi, jeśli się mylę, ale moim zdaniem w normalnym kraju, jeśli premier w pierwsze 100 dni złamałby dokładnie sprecyzowane, udokumentowane 91 obietnic wyborczych, powinien podać się do dymisji, tak czy nie? Do tego wystarczy resztka honoru, ale tu honoru nie ma, więc my możemy tylko zaapelować pro krakowsku: panie premierze, nie kłamże i weźże się do roboty! Żeby być uczciwym, w tym 100 konkretach są też propozycje poważne. Problem polega na tym, że te poważne są w tych niezrealizowanych. A jak o poważnych konkretach mówimy, no to jest ten zaczerpnięty z programu Konfederacji projekt podwyższenia kwoty wolnej od podatku. I z tym projektem wiąże się też inne kłamstwo, już nie Donalda Tuska, ale okazało się, że marszałek Hołownia jest nie mniej utalentowany w okłamywaniu wyborców. Myślę, że w programie Mam talent do kłamstwa może nie dostałby złotego przycisku, ten by zgarnął Tusk, ale powoli, etap po etapie dostałby się do finału, prawda? No więc marszałek Hołownia obiecał w pierwszy dzień swojego urzędowania, że nie będzie zamrażarki sejmowej. Co to znaczy? To znaczy, że jak klub zgłasza projekt ustawy, ten projekt jest poddawany pod głosowanie obrady, prawda? My zgłosiliśmy w pierwszy dzień tej kadencji swój projekt zwiększenia kwoty wolnej od podatku i marszałek Hołownia mroził go przez 4 miesiące. Ale to jest polityk, więc jak tylko odebrał ode mnie łapówkę w postaci łóżek z łóżkami, 2 dni temu od razu rzucił pod głosowanie. Nawiasem mówiąc, to nie miała być łapówka, bo ja mu wyraźnie powiedziałem, że daję mu to na przechowanie, żeby zamroził w zamrażarce sejmowej, a ten jak polityk wziął i zeżarł, prawda? Nie powierzajcie politykom swojego mienia. Rząd chce waszego dobra, dlatego macie go coraz mniej.
Ale to jeszcze nic. No bo dobra, no przynajmniej ma tyle honoru, że za łapówkę no to dał pod głosowanie, ale wiecie, co się okazało? Wszystkie partie nowej koalicji, Platforma, Trzecia Droga, PSL i Lewica zagłosowały przeciwko projektowi realizującego ich własną obietnicę wyborczą na 100 dni. Oni są kompletnie niewiarygodni. Kompletnie niewiarygodni. No to zejdźmy teraz na podwórko krakowskie. Co to ma do Krakowa? Otóż Donald Tusk w Krakowie wystawia na prezydenta Krakowa posła Miszalskiego. Także ma tutaj wiadomą rekomendację poseł Miszalski. Poseł Miszalski to nie jest zbyt znany poseł, ale z jednej rzeczy mi znany. Otóż z takiej, że brał udział w spocie wyborczej reklamującym obietnicę podwyższenia kwoty wolnej od podatku. Marszałek Hołownia z drugiej strony wystawia posła Komarewicza, o jego wiarygodności jeszcze później wspomnę, ale myślę, że już na tym etapie, jak jeszcze nie wiecie, na kogo głosować, to już wiecie, na kogo nie warto głosować, prawda? No ale idźmy dalej. Jest alternatywa. Poseł Kmita z PiSu. Z tego PiSu, który wprowadził, całkiem niedawno jeszcze jak rządził, wprowadził ustawę o strefach czystego transportu. I teraz poseł Kmita na debatach krakowskich jest przeciwnikiem stref wolnego, czystego transportu. Jest przeciw zakazom. Szanowni Państwo, mamy wolnościowca z PiSu. Mamy wolnościowca z PiSu. Ale idźmy dalej. Mamy popieranego przez Adriana Zandberga Łukasza Gibałę, który wraz z posłem Komarewiczem, jak jeszcze był radnym miasta, zagłosowali za wprowadzeniem strefy czystego transportu w Krakowie. Teraz obydwaj są przeciwnikami strefy czystego transportu dla mieszkańców Krakowa. Oni z nas kpią. Jesteśmy przez nich cały czas okłamywani. I pytanie, po co słuchać ich postulatów dla Krakowa, skoro to, co mówią, to są rzeczy, które raczej nie zrealizują, niż rzeczy, które zrealizują. Co więcej, nie wiemy, które zrealizują, a które nie, choć możemy się domyślać, no bo skoro Adrian Zandberg poparł Łukasza Gibałę, i środowisko Łukasza Gibały jest znane, to chyba szczerze na ostatniej debacie w TVP Kraków zupełnie poważnie postulował jako jeden ze swoich głównych postulatów na prezydenta Krakowa, że stworzy całodobowe ośrodki profilaktyki intymnej bez klauzuli sumienia. Tym się zajmuje prezydent Krakowa. Chcecie, żeby na to szły wasze pieniądze z ciężko zarobionych pieniędzy, z podatków? Ja bym nie chciał. Oni są wariatami, którzy jeszcze do tego was okłamują, udając na czas kampanii wyborczej ludzi, którzy będą No, nie będą wam odbierać na przykład prawa jeżdżenia po Krakowie samochodem. No i mamy jeszcze trzech panów. Trzech panów, którzy, no powiedzmy, takich reprezentantów urzędników krakowskich. Pan Kulik, pan Muzyk, no i pan rektor Mazur. To są ludzie, którzy startują, tu tajemnica Poliszynela, po to, żeby dać szansę Majchrowszczyźnie przetrwać w Krakowie. A nuż któremuś się uda wygrać i rządzący Krakowem układ od 21 lat przetrwa. No więc został jeszcze Berkowicz. <laughs> Słuchajcie, ja potrafię załatwić odmrożenie projektu za łóżka z grzybami, także jestem politykiem skutecznym. <laughs> Tu nie ma wątpliwości chyba, nie? Po taniości załatwię pieniądze na metro w Krakowie. <laughs> Dwa schabowe i mamy metro. Ale poważnie, mój program dla Krakowa to jest... Cały zespół pracował, to jest 80 stron, ja go nie przedstawię w szczegółach, zapraszam na konferencje, debaty, na nasze media społecznościowe. Natomiast powiem o podstawowych kierunkach. Po pierwsze, Kraków przyjazny kierowcom. Kraków przyjazny kierowcom. Nie zawężanie ulic, tylko rozszerzanie ulic. Nie ograniczenia, tylko ułatwienia, tak czy nie? Wprowadzenie zasady, że likwidacja choć jednego jakiegokolwiek miejsca parkingowego musi być poprzedzona stworzeniem nowego miejsca parkingowego. Przecież ci wszyscy ludzie od stref czystego transportu to są wariaci. Zamiast robić uprzykrzające życie, nierealne ostatecznie do wprowadzenia, ograniczenia stref czystego transportu, nierealne w tym sensie, że oni liczą, że wszyscy się przesiądą na elektryki. Kobaltu tyle nie ma, żeby się wszyscy przesiedli na elektryki, o mocy sieci przesyłowej nie wspominając. Zamiast tych wariackich, ideologicznych, oderwanych od rzeczywistości pomysłów, jest mnóstwo rzeczy do zrobienia prostych, które działają w wielu miastach w Europie chociażby. Jak taka rzecz drobna, jak zainstalowanie czujników na miejscach parkingowych, żeby w aplikacji sobie sprawdzić, gdzie jest wolne miejsce i zamiast krążyć 20 minut po centrum miasta, robić zatory, niepotrzebnie emitować te dodatkowe spaliny, to po prostu przyjechać na wolne miejsce parkingowe. Prosta rzecz, której nie da się w Krakowie zrobić od 21 lat, ale zakazać jeździć samochodami w Krakowie. Czy oni powariowali? Także jeszcze raz, żeby to wybrzmiało. Kraków przyjazny kierowcom.
Szanowni Państwo, wiele rzeczy, o których mówimy, czasem wydają się na początku jakimiś teoriami spiskowymi, a bardzo krótko, niedługo trzeba czekać, żeby zaczęły być realizowane. I jednym z takich projektów i myśli, która już zaraziła umysły samorządowców i polityków, to jest idea, żeby wykrawać kawałki miasta, przypisywać te kawałki miasta obywatelom i zamykać ich w tej idei miast 15-minutowych, żeby nie mogli się poruszać po całym mieście. Jesteśmy jedyną wiarygodną siłą, która mówi tej idei nie. Tak dla swobodnego poruszania się po Krakowie, tak dla swobodnego korzystania z całego miasta. Ważne jest też, żeby do zmian w Krakowie podejść systemowo. Nie chodzi o to, żeby zmienić ludzi. O, zarządzający miastem będą się zmieniać tak czy inaczej, kadencja po kadencji. Chodzi o to, żeby zmienić system na sensowny. Nie chodzi o to, żeby ten czy inny prezydent przestawiał jak Führer, przestawiał jakieś figurki na makiecie, prawda, jak mu się podoba. Później różne potworki powstają, które widzimy na co dzień w Krakowie. Więc trzeba zmienić systemowo różne rzeczy, na przykład decentralizacja wewnętrzna samorządu. Dzielnice powinny dostać dużo większe budżety i dużo większe kompetencje, bo to dzielnice i jej mieszkańcy wiedzą, czego potrzebują, jakie mają problemy. Będą chcieli więcej zieleni, to będą inwestować w zieleń, ale to nie prezydent i nie dzielnice mają i mieszkańcy prosić go o to, żeby coś im załatwił. Oddajemy mieszkańcom Kraków zieleń w mieście z jednej strony, ale jeżeli dzielnica chce, ale z drugiej strony wiecie, że 43% to brzmi tak niesamowicie, że taka instytucja Demagog sprawdziła aż, czy to prawda i napisali, że prawda. Otóż 43% powierzchni Krakowa to są grunty rolne. Należy zacząć odrolniać to, pozwolić prywatnym przedsiębiorcom budować mieszkania. Im więcej mieszkań, tym tańsze mieszkania. Tańsze mieszkania w Krakowie. I oczywiście maksymalna obniżka podatków, tych podatków, które da się zmniejszyć w samorządzie. Tam są widełki, niektóre można na przykład nie można zlikwidować, ale można do zera obniżyć, prawda, jak podatek transportowy i tak dalej. Więc maksymalna obniżka podatków w Krakowie, ograniczenie biurokracji, ograniczeń niepotrzebnych procedur. Krótko mówiąc, obalić smoka biurokracji w Krakowie.
To są kierunki, ale najważniejszy wniosek z tego wszystkiego jest jeden. Jeżeli chcecie zmian w Krakowie, ale bez chorych ideologicznych szaleństw, realnych zmian w Krakowie, jeżeli chcecie gospodarnego zarządzania miastem, jeżeli chcecie ochrony waszych podstawowych praw i interesów, głosujcie na jedyną wiarygodną siłę w tych wyborach: Konfederację i bezpartyjnych samorządowców. A w wyborach prezydenckich na kogo, to mam nadzieję powiedzą kolejni mówcy. Dziękuję bardzo.